Cześć, tu Jola.
A ja Tomek, witajcie. Zapraszamy na naszą analizę materiałów źródłowych.
Dzisiaj zajmiemy się tematem, który budzi sporo emocji. Chodzi o ustawę Online Safety Act.
Tak jest.
A nasza analiza opiera się na fragmentach transkrypcji filmu. Konkretnie z kanału YouTube Neil McCoy Ward. Film opisuje wejście w życie tych przepisów w Wielkiej Brytanii rzekomo 28 lipca 2025 roku.
No właśnie, a autor tego materiału stawia, powiedziałbym, mocną tezę. Twierdzi, że ta ustawa, chociaż oficjalnie ma chronić dzieci w internecie, w praktyce może oznaczać koniec, koniec długiej brytyjskiej tradycji wolności słowa.
To są mocne słowa.
Zdecydowanie. Poważne oskarżenie.
Rzeczywiście, w tym materiale źródłowym czytamy, że nowe prawo daje urzędnikom bardzo szerokie możliwości. Chodzi o cenzurowanie treści, które uznają za, cytuję, obraźliwe, ale to chyba nie wszystko, prawda? Jest też mowa o inwigilacji.
Dokładnie. Źródło wspomina o uprawnieniach do monitorowania prywatnych wiadomości i o surowych karach dla platform, które się nie dostosują.
Aha.
Co więcej, pojawiają się doniesienia, znowu, według tego źródła, o konieczności skanowania twarzy, czy wiesz, weryfikacji tożsamości, żeby w ogóle uzyskać dostęp do niektórych treści.
To brzmi jak, fundamentalna zmiana w korzystaniu z sieci. A jak na to społeczeństwo? Materiał wspomina coś o protestach?
Tak, autor twierdzi, że próby protestu przeciwko ustawie są aktywnie cenzurowane.
Serio?
Podobno wpisy na ten temat są usuwane nawet z dużych platform. Wymienia na przykład X. To pokazuje, jak bardzo kontrowersyjna jest ta regulacja, przynajmniej w tej analizie.
Zastanawiające jest też, jak według tego materiału reaguje sama branża technologiczna. Mówiłeś o karach dla platform.
I tu wiesz, robi się naprawdę ciekawie, bo materiał cytuje firmy takie jak Apple, Meta, WhatsApp czy Signal. One miały publicznie zagrozić, że wycofają swoje usługi z Wielkiej Brytanii.
Całkiem poważnie.
Argumentują, jak czytamy w źródle, że wdrożenie ustawy jest technicznie niemożliwe bez osłabienia szyfrowania end-to-end. A to z kolei, no właśnie, naraziłoby wszystkich użytkowników na ryzyko.
Rozumiem, bo takie tylne furtki.
Dokładnie. Mogłyby być wykorzystane nie tylko przez władze, ale i przez cyberprzestępców. To jest ten dylemat.
Czyli według źródła mamy tu taki otwarty konflikt między wymogami prawa a fundamentalnymi zasadami bezpieczeństwa cyfrowego, na których te firmy opierają swoje usługi.
A czy jakieś, nie wiem, instytucje zewnętrzne zabrały głos? Co mówi materiał?
Tak, przytaczany jest Europejski Trybunał Praw Człowieka. Miał on uznać takie działania za potencjalnie nieproporcjonalne w demokratycznym społeczeństwie.
Aha.
Wskazując właśnie na ryzyko masowej inwigilacji bez kontroli sądowej. Co więcej, źródło podaje, że niektóre grupy obywatelskie idą dalej. Porównują te uprawnienia do systemów znanych z państw autorytarnych.
O rany.
Pada nawet przykład, Korei Północnej.
To już są bardzo, bardzo mocne porównania. Materiał wspomina też o pewnym kontekście historycznym, tak? Jakieś powiązania z wcześniejszymi działaniami?
Tak, autor filmu sugeruje, że są pewne powiązania z uprawnieniami nadzwyczajnymi, które stosowano w Wielkiej Brytanii podczas lockdownów.
Mhm.
Wskazuje na istnienie jakiejś jednostki rządowej, która miała wtedy monitorować i tłumić określone narracje w sieci. W tym kontekście te nowe przepisy jawią się według niego jako pewna kontynuacja tego trendu.
Ciekawe.
Zauważa też reakcję obywateli, ogromny wzrost popularności usług VPN-u.
No tak, żeby ominąć ograniczenia.
Dokładnie. I od razu wspomina o dyskusjach nad potencjalnym zakazem VPN w przyszłości.
A sam zasięg tej ustawy, kogo konkretnie dotyczy według tych informacji ze źródła?
Materiał podkreśla, że zakres jest bardzo, bardzo szeroki. Od gigantów jak YouTube, TikTok, Instagram, przez Wikipedię, aż po usługi przechowywania danych typu Google Drive czy Dropbox.
Czyli chmury też.
Tak. Nawet platformy gamingowe. Wygląda na to, że mało kto w tym cyfrowym świecie pozostaje nietknięty.
Zatem podsumowując perspektywę przedstawioną w tym konkretnym materiale, ustawa Online Safety Act jawi się jako potencjalne narzędzie szerokiej cenzury i inwigilacji, które podważa fundamentalne wolności.
Tak to przedstawia źródło.
I podkreślany jest opór, zarówno ze strony tych gigantów technologicznych, jak i organizacji broniących praw obywatelskich.
Tak. I analiza tego źródła nieuchronnie prowadzi do takiego szerszego pytania, które wybrzmiewa w materiale. Gdzie właściwie leży granica?
Mhm.
Między potrzebą zapewnienia bezpieczeństwa w internecie, zwłaszcza najmłodszym użytkownikom, a ochroną tych podstawowych praw do prywatności, do wolności wypowiedzi.
To jest pytanie fundamentalne w dzisiejszych czasach.
Dokładnie. I jakie mogą być długofalowe, globalne konsekwencje, jeśli takie rozwiązania, jak sugeruje autor, staną się wzorem dla innych krajów?
Dziękujemy bardzo za poświęcony czas na tę skondensowaną analizę.
Mamy nadzieję, że była ona pomocna i oczywiście zapraszamy na kolejne spotkania z ciekawymi materiałami.
A żeby niczego nie przegapić, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.